Cześć, witam na kanale four mat Tech. Dzisiaj odcinek z serii Tanie Granie, w którym porównamy dwie używane karty graficzne, które można nabyć za niebagatelną kwotę dwieście sześćdziesiąt złotych. Zapraszam.
Tristan on the track.
Jeżdżę w starym Mercedesie, mam to brudne serce w stresie. Ty jak pytasz mnie o hajsy, jasne, zawsze więcej chce się. Więcej rapsów mam w notesie, więcej szmalcu pcham to w kieszeń. Jak coś pada, to się cieszę, lecz jak smuci manko, wiecie? Jeżdżę w starym Mercedesie, mam to brudne serce w stresie. Ty jak pytasz mnie o hajsy, jasne, zawsze więcej chce się. Więcej rapsów mam w notesie, więcej szmalcu pcham to w kieszeń. Jak coś pada, to się cieszę, lecz jak smuci manko, wiecie? Hajs rządzi wszystkim, przejął ziemię po Jezusie. Ty jak wierzysz ekonomom, łykasz ściemę poje...
Bohaterami dzisiejszego odcinka są Radeon R dziewięć dwieście osiemdziesiąt od Gigabyte'a oraz G T X sześćset sześćdziesiąt Ti od Asusa. Obie te karty mają swoje lata. Premiera Nvidia odbyła się w trzecim kwartale dwa tysiące dwunastego roku, natomiast premiera Radeona w pierwszym kwartale dwa tysiące czternastego roku. Czy młodszy rywal jest w stanie pokonać starszy układ zielonych? Przekonamy się po testach.
Zrozumiesz tej treści, nie? Zwykły raper też. A ilu masz na ośce ich? Człowieku, wiesz co to są czwórki na traku? Wiesz? Ura. Popatrz ziomeczku, jak tu łatwo czwórki lepiej. Mówią mi jadu bratku z gadką, chujki lepiej. Niestety pusto jak w komunie, półki w sklepie. Jesteś tu marionetką, masz na szyi sznurki cepie. To ja pociągam za nie, jestem reżyserem dzisiaj. Jeśli chcesz wbrew mojej woli, przymierzy z celem zdycha. Wiesz, w altruistów tępy świeży celebryta. To jest świat, w którym na ciebie zęby szczerzy serwer witaj. Wychodzi płyta, już rzucam na serwer zipa. Wave'y, po których desk jak surfer śmiga. To inna liga, moja braga to nie braga rycha. Jeśli chodzi o rap, moja jedyna wada to pycha. Gdzie jest różnica? Nie widzisz i to trudno nara. Wolisz o nara? Serio, cię to gówno jara? Nie jestem złegi, bardziej dresia, siły zapała. Wolisz Kubana czy N S-a, mi to zwisa mała. To jest ta braga, zwrot dostojny braga Dacio. Taka technika przeciwnika w razie wojny zjada na czczo. To jest ta braga, kładę biegle komba rymu. To zamach na podziemie, zaraz jebnie bomba synu. To jest ta braga, zwrot dostojny braga Dacio. Taka technika przeciwnika w razie wojny zjada na czczo. To jest ta braga, kładę biegle komba rymu. To zamach na podziemie, zaraz jebnie bomba synu. Zaraz po szkole ten rap został na drugim planie. Gdybym w porę nie przerwał, dziś miałbym długi panie. Lecz nie zasługi ich Bardziej za sztuki i panie. Nie kumasz głupi baranie, czy nie znasz sztuki jaranie? Także spokojnie ziomal, gadkę już tłumaczę. Kręcicie razem gibona i randkę w łóżku macie. Jest jeszcze druga strona, w sumie jest multum znaczeń. Nie wiesz co popatrzę, robić ze sztuką to główkuj bracie. Jeśli chodzi o rymy, lubię dużo i gęsto. Władasz nimi jest pestką, M C wkurzą się przez to. Chcą osiągnąć mój poziom, ale kurzą za często. Przy czym każda wojna ze mną jest podróżą za klęską. To ja ustalam, kto jest raperem, a kto nie. Chcesz też być, pokaż skille i nakuj mnie, żebym cię wrzucił na listę w moim playerze audio, bo w ten cały show biznes nie wierzy łajzo. To jest ta braga, zwrot dostojny Braggadocio. Taka technika przeciwnika w razie wojny zjada na czczo. To jest ta braga, kładę biegle komba rymu. To zamach na podziemie, zaraz jebnie bomba synu. To jest ta braga, zwrot dostojny Braggadocio. Taka technika przeciwnika w razie wojny zjada na czczo. To jest ta braga, kładę biegle komba rymu. To zamach na podziemie, zaraz jebnie bomba synu. A to jest Good Green Mixtape. D do E do S do P. Na mikrofonie. Wznieście w górę dłonie. Mam tu dla was mały przekaz, a brzmi on następująco. Kiedyś stawiałem na przekaz, dziś tylko braga umiem. To, że robię inny rap, to nie zdrada durnie. Dalej potrafię nawinąć o życiu szare płyty, lecz jest mi dobrze, po co rozdrapywać stare sznyty. I miałem jebność to, bo nie chcę być banerem marki. Teraz wiem dlaczego olał karierę smaki. Dziś robię taki rap, by opadły kopary skumaj. Lubię do tego strzelić piwko, czuć opary skumaj. Bo to zabawa, mam wyjebane mocno. Mam? Choć to co gadam, mi ryjebany non stop. I wolę polecieć ponad bariery, biorąc na barki to nasz kariery. Pokazać wszystkim, zobacz możemy odstawić blizny oraz problemy. Wow. Ale czekaj, bo tu przekaz łapie częstotliwość, a ja go nie chcę, mam złamane serce przez tą miłość. Olałem piętno Jonasza, dziś jestem w centrum sztormu i przez ten wybór czuję na ciele spektrum. To, to jest ta braga, zwrot dostojny Braggadocio. Taka technika przeciwnika w razie wojny zjada na czczo. To jest ta braga, kładę biegle komba rymu. To zamach na podziemie, zaraz jebnie bomba synu. To jest ta braga, zwrot dostojny Braggadocio. Taka technika przeciwnika w razie wojny zjada na czczo. To jest ta braga, kładę biegle komba rymu. To zamach na podziemie, zaraz jebnie bomba synu. To jest ta braga, zwrot dostojny Braggadocio. Taka technika przeciwnika w razie wojny zjada na czczo. To jest ta braga, kładę biegle komba rymu. To zamach na podziemie, zaraz jebnie bomba synu. To jest ta braga, zwrot dostojny Braggadocio. Taka technika przeciwnika w razie wojny zjada na czczo. To jest ta braga, kładę biegle komba rymu. To zamach na podziemie, zaraz jebnie bomba synu.
Witam ponownie po testach. Jak sami widzieliście, układ zielonych deptał po piętach Radeonowi, niestety nie udało mu się go wygryźć. Choć w kluczowej dla mnie grze Wiedźmin trzy odnotowaliśmy bardzo podobne osiągi. Nie wiem, co się działo w Crysisie trzy, gdzie tam w A M D dropnęły strasznie F P S-y. Zmieniłem później jeszcze sterownik A M D na troszeczkę nowszy, bo później zorientowałem się, że była aktualizacja. Niestety zmiana sterownika w tym przypadku nie pomogła. Dropy były nadal, więc nie nagrywałem drugi raz testu w Crysisie trójce. Mogę chyba z czystym sumieniem powiedzieć, że karty szły łeb w łeb. Jedynym wyjątkiem był Battlefield, gdzie Radeon znacznie odskoczył G T X-owi. Tutaj było nawet kilkanaście klatek, poza tym w wocie na ultra detalach około siedemdziesiąt klatek maksymalnie, siedemdziesiąt cztery miał Radeon, siedemdziesiąt G T X, więc tutaj za bardzo nie ma co porównywać. Podobnie sprawa się miała w Wiedźminie, gdzie te F P S-y były zbliżone, około dwa F P S-y więcej osiągnął Radeon. Gdybym miał wybierać między Radeonem a G T X-em, wolałbym nie wybierać wcale. <laughs> Oczywiście taki żarcik, wybrałbym z czystym sumieniem Radeona ze względu na pojemność pamięci V RAM trzy gigabajty kontra dwa gigabajty, w dodatku szyna pamięci trzysta osiemdziesiąt cztery bity kontra dwieście pięćdziesiąt sześć bitów. No kalkulacja jest prosta, tak? Kolejne tytuły gier potrzebują coraz więcej tej pamięci V RAM, więc w perspektywie czasu Radeon powinien wystarczyć nam po prostu na dłużej. Niemniej jednak, jeżeli ktoś jest uparty, G T X sześćset sześćdziesiąt to bardzo dobry wybór w tej cenie. Polecam zakupić jedną lub drugą kartę. Jeżeli macie wolne dwieście pięćdziesiąt do dwieście sześćdziesiąt złotych, zastanawiacie się, jaką kartę graficzną wybrać, bierzcie albo Radeona, albo G T X-a. Ja dziękuję za uwagę, żegnam się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Chwilę, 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 jeszcze nie kończymy. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę lub subskrypcję na dole. Jeżeli chcesz, aby Twoja karta graficzna lub karta, którą chcesz zakupić, pojawiła się w teście na kanale, napisz mi to w komentarzu. Jeżeli chcesz, aby Twój komputer lub Twój laptop pojawił się w teście na kanale, napisz to w komentarzu.